Co łączy ze sobą Śląsk, Kiribati, Osetię Południową, Katalonię, Martynikę i Cypr Północny? Wszystkie te regiony posiadały lub posiadają swoje reprezentacje niezrzeszone w ramach FIFA. Dziś w skrócie Wam o nich opowiem. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. W maju tego roku w Kurdystanie odbędą się czwarte w historii Mistrzostwa Świata reprezentacji niezrzeszonych. Pierwszą edycję w 2014 roku wygrała na przykład Nicea. Tak, miasto Nicea, nie klub piłkarski. Zapraszam na materiał. Najpierw reprezentacje niezrzeszone w FIFA trzeba trochę podzielić. Nie każda bowiem jest niezrzeszona z tego samego powodu. Wśród reprezentacji niezrzeszonych są państwa Kiribati, Monako, Mikronezja, Nauru, Palau, Tuvalu, Watykan oraz Wielka Brytania. Cztery z nich biorą udział w Mistrzostwach Oceanii i są pełnoprawnymi członkami tamtejszego związku, a Wielka Brytania jako połączenie czterech państw uczestniczy w Igrzyskach Olimpijskich. Następnie mamy terytoria zależne. Przed sobą widzicie całą listę, a ja tylko wspomnę, że ponownie część z tych reprezentacji jest członkami stowarzyszeń swoich kontynentów, mianowicie Bonaire, Gujana Francuska, Gwadelupa, Martynika, Saint Martin oraz Saint Martin są terytoriami biorącymi udział w Mistrzostwach Ameryki Północnej i Środkowej. Mariany Północne grają w Mistrzostwach Azji, Reunion w Afryce, a Niue w Oceanii. Są także państwa nieuznawane: Abchazja, Cypr Północny, Górski Karabach, Osetia Południowa, Sahara Zachodnia oraz Somaliland, jak również terytoria autonomiczne Chagos, Gotlandia, Laponia, Orkady, Szetlandy, Tybet oraz Wyspy Alandzkie. Mamy też mnóstwo innych członków. Tutaj wymienię tylko najpopularniejsze, jak Kurdystan, Zanzibar, Czeczenia, a także rejony geograficzne Katalonia, Andaluzja, Asturia czy Śląsk. Teraz pora opowiedzieć co nieco o organizacjach poza FIFA, które zrzeszają te wszystkie wymienione reprezentacje. Są to CONIFA oraz IIGA. CONIFA, czyli Konfederacja Niezależnych Stowarzyszeń Piłkarskich, oraz IIGA, czyli Międzynarodowa Wyspiarska Federacja Sportu. Zrzeszają kolejno 41 i 24 drużyny piłkarskie.
CONIFA organizuje zarówno Mistrzostwa Świata, ale także Europy, Afryki, Azji i Ameryki Południowej, jak również Mistrzostwa Świata Kobiet w piłce niezrzeszonej. Ciekawostka, sekretarzem generalnym CONIFA w latach 2021-2022 był Polak Piotr Podlewski. Pierwsze Mistrzostwa Świata reprezentacji niezrzeszonych odbyły się w 2014 roku w Sápmi, czyli rejonie zrzeszającym północną część Norwegii, Szwecji, Finlandii oraz Rosji. Mistrzem została reprezentacja Nicei, pokonując po rzutach karnych wyspę Man, obszar znajdujący się między Irlandią a Wielką Brytanią. 2 lata później w rejonie Gruzji, Abchazji, gospodarz został mistrzem, wygrywając w finale z reprezentacją Pandżabu, a w 2018 roku na mistrzostwach organizowanych przez Związek Barawa, czyli Somalijczyków w Wielkiej Brytanii, zwyciężyła Karpatalia, czyli większość węgierska zamieszkująca ukraiński region Zakarpacie. Z powodu pandemii mistrzostwa z 2020 roku zostały odwołane, zatem tegoroczne będą czwartymi w historii. Do tej pory odbyły się także jedne Mistrzostwa Afryki w 2022 roku, w których wystąpiły zaledwie 3 zespoły, a także jedne Mistrzostwa Ameryki Południowej, również uwzględniające 3 drużyny. Jeśli chodzi natomiast o Mistrzostwa Europy, mieliśmy już 3 edycje. W 2015 i 2017 roku wygrywała reprezentacja z północnych Włoch Padania, natomiast mistrzem Europy 2019 została Osetia Południowa. Z powodu pandemii odwołane zostały mistrzostwa w Nicei w 2022 roku, a zeszłoroczne, mające odbyć się w północnym Cyprze, nie odbyły się z powodu trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii. Federacja IIGA natomiast działa już dużo dłużej. Od 1989 roku odbywają się wyspiarskie igrzyska, na których już 16 razy wybierany był wyspiarski mistrz olimpijski w piłce nożnej. Przeważnie zwyciężały zespoły z Wielkiej Brytanii czterokrotnie, w tym zeszłorocznym mistrzem było Jersey. 3 razy wygrywało Guernsey, a po 2 razy Wyspa Wight oraz Wyspy Owcze, które przynależały do tej organizacji podczas dwóch pierwszych turniejów. Co ciekawe, do 2015 roku w turnieju brał również udział Gibraltar, który obecnie również jest reprezentacją występującą pod egidą FIFA. Zostali nawet mistrzem olimpijskim w 2007 roku. Teraz pora na ciekawsze fakty dotyczące reprezentacji niezrzeszonych oraz znanych kibicom piłkarskim postaci w nich występujących.
W 2018 roku w reprezentacji zachodniego Zimbabwe, zwanej Matabeleland, w wieku 60 lat wystąpiła legenda tego kraju oraz m.in. Liverpoolu Bruce Grobbelaar. W 2010 roku na jeden mecz selekcjonerem reprezentacji Watykanu została trenerska ikona Giovanni Trapattoni. Jedyną reprezentacją świata, która ma 100% zwycięstw na koncie, jest maleńka 21-kilometrowa wyspa na Oceanie Spokojnym Nauru. Ich jedyny mecz w 1994 roku z Wyspami Salomona zakończył się ich zwycięstwem 2-1. Najgorszą statystykę ma natomiast inne miejsce w Oceanii – Niue. Ten rejon Nowej Zelandii w 1983 roku wystąpił na Mistrzostwach Południowego Pacyfiku, w których w swoich dwóch pierwszych meczach w historii ulegli 0-14 Tahiti oraz 0-19 Papui Nowej Gwinei. Od tamtej pory reprezentacja ta nie wystąpiła na arenie międzynarodowej. Rio de Janeiro także przez lata miało swoją nieoficjalną reprezentację, ostatnio powołaną w 2010 roku. Zawodnikami, którzy co najmniej raz wystąpili w tej kadrze, byli m.in. Garrincha, Romario, Zico, Mario Zagallo czy Leonidas. Jednymi z najlepszych reprezentacji wśród krajów niezrzeszonych w FIFA są trzy kadry uczestniczące regularnie w Mistrzostwach Ameryki Północnej i Środkowej: Gwadelupa, Gujana Francuska i Martynika. Wystarczy, że wspomnę kilka nazwisk. Florent Malouda dla Gujany, Jérôme Roussillon, Dimitri Foulquier czy Pascal Chimbonda dla Gwadelupy oraz Julien Faubert, Steven Longil i Frédéric Piquionne dla Martyniki. Zespołami, które regularnie mierzą się z reprezentacjami FIFA, są hiszpańskie Katalonia oraz Kraj Basków. W swoim ostatnim meczu Katalonia pokonała w 2022 roku Jamajkę aż 6-0, a w zespole występowali tacy gracze jak Marc Bartra, Gerard Deulofeu, Oriol Romeu czy Marc Cucurella. Kraj Basków natomiast w swoim ostatnim meczu w 2020 roku wygrał 2-1 z Kostaryką, a w składzie mogliśmy dostrzec takie nazwiska jak Iker Muniain, Iñaki Williams czy Inigo Martinez. Inną drużyną europejską ze znanymi nazwiskami w składzie jest Korsyka. Część Francji, zwłaszcza w XXI wieku, rozgrywa regularnie mecze towarzyskie, a barwy przywdziewali tacy gracze jak Ludovic Giuly, Mathieu Flamini, Adil Rami czy obecnie Remy Cabella.
Ostatnim meczem reprezentacji Śląska jest rozegrane 9 grudnia 2006 roku spotkanie z reprezentacją Polski. Bramkę dla Śląska zdobył były piłkarz Górnika Zabrze czy Piasta Gliwice Adam Kompała, a wyrównał Łukasz Garguła. W dawniejszych czasach Śląsk pokonywał m.in. 2-1 Czechosłowację w 1948 roku, Chiny w 1952, a także Tanzanię w 1974 wynikiem 7-2, najwyższym w historii drużyny. Reprezentacja Wielkiej Brytanii to zespół regularnie powoływany na Igrzyska Olimpijskie i złoty medalista w latach 1900, 1908 oraz 1912. Drużyna nie rozgrywała żadnych meczów od 1960 aż do 2012 roku do igrzysk organizowanych właśnie na ich terenie. Wtedy to dotarli do ćwierćfinału, przegrywając w rzutach karnych z Koreą Południową w do tej pory ich ostatnim meczu w historii. Grali tam wówczas tacy gracze jak Ryan Giggs, Aaron Ramsey, Daniel Sturridge czy Micah Richards. Koniecznie dajcie znać, jeśli interesują Was tego typu tematy. Takie materiały to czasem temat rzeka, a wyczerpanie ich w 100% oznaczałoby pewnie dużo, dużo dłuższy materiał. Jeśli przypadł Wam do gustu, zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.